Witam was wszystkich serdecznie na kanale Poke Collectibles. Ja nazywam się Red, a dzisiaj będziemy mieli przyjemność otworzyć Elite Trainer Boxik z dodatku Fusion Strike. Dodatek ten w głównej mierze skupia się na Pokemonach typu psychicznego, ale jak dobrze wiecie, ja nie jestem graczem, interesuje mnie głównie aspekt kolekcjonerski, przez co będziemy dzisiaj głównie delektować się otwieraniem paczuszek z nadzieją na wydropienie dwóch najważniejszych kart z tego dodatku, a są nimi Mew jako karta Alt Art oraz Gengar VMAX również w formie Alt Art. Jeżeli podoba Ci się content, który tworzę, pamiętaj o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem. Tak więc, moi drodzy, nie przedłużajmy, zaczynamy! Ten oto Elite Trainer Boxik dosłał jeden z naszych elitarnych, legendarnych widzów, więc buziaczki dla ciebie, Jagaru. My niestety nie mamy już na sklepie właśnie Fusion Strike. Można powiedzieć, że jest to już swego rodzaju box, który, dodatek zresztą, który wypadł już jakiś dłuższy czas temu z obiegu. Śmieci! Książeczkę chyba też sobie w chwili obecnej darujemy, nie będziemy przeglądać, ponieważ jest to jeden z starszych dodatków, a nas, moi mili, interesuje głównie, tak, wiecie co nas interesuje? Nas interesują tylko te oto booster paczki, a jest ich w tym boksiku aż 8. Kart promocyjnych jeszcze w erze Sword and Shield nie rozdawali tak chętnie Pokemony, tak jak to robią w chwili obecnej. Zawsze w jakimś ETB-ku znajdzie się przynajmniej jedna promka. Tego tutaj nie mamy, a my nie przedłużajmy, mamy pierwszy pack, rozpoczynamy. Na artworku jest Genesect. Fajnie, gdyby tak w pierwszym paku już się tutaj coś grubaśnego nam dropnęło. Ale no wiecie jak jest, ja w chwili obecnej trochę się naotwierałem, co prawda, tego dodatku Fusion Strike, ale nie miałem jeszcze szczęścia wylosować jakiejś konkretnej karty. Zobaczymy, czy może się to zmieni, czy uda nam się w końcu wylosować dla naszego widza właśnie przyjemny drop, tak żeby jak będę mu potem wysyłał tą paczuszkę, miał się czym cieszyć. Mamy kartę energii Falinks, Simisage, Dancer, Clamperl, Morpeko, Skarmory, Shelmet, Plusle, Falinks i pierwsza karta VMAX jest to karta Rillaboom.
Krótkie ogłoszenie parafialne, jeżeli chciałbyś dołączyć do grona Pokeświrów, zachęcam cię serdecznie, abyś dołączył do naszego kanału na Discordzie. Link znajdziesz na dole w opisie pod filmikiem. Sleeve'ujemy każdy możliwy drop, a my lecimy z kolejną paczuszką. Tak więc Fusion Strike. Uważam, że też swego rodzaju właśnie niedoceniony dodatek. Z tego względu, że ludzie chyba bardziej byli napaleni w tamtym czasie na Evolving Skies i każdą możliwą gotówkę wtedy ładowali właśnie w wszelkie maści, wszelkiego rodzaju karty z ewolucjami Eevee. Jeżeli chodzi o Fusion Strike, jest to ostatni dzwonek dla was, moi drodzy, jeżeli byście chcieli jeszcze jakieś paki pootwierać, ponieważ nie ma reprintów już z ery Sword and Shield, to raz, a dwa, ten dodatek po prostu nie jest już drukowany. Mamy Qwilfish, Vulpix, Excadrill, Palossand. O, i to nasza jest karta Rare. No tak, całkiem spora ilość Pokemonów typu psychicznego, oczywiście na psychotropach, ale jakbyśmy wylosowali takiego oto Gengarka, oj, to by się ten nasz widz ucieszył, to by się Jaga ucieszył. Zobaczymy, trzymam kciuki, żebyśmy wyciągnęli mu właśnie albo Gengara w alt arcie, albo Mew w alt arcie. To by było naprawdę bosko. Mamy Cross Switcher, Krakanow, Excadrill, Klefki, Pansage, Wooloo, Pancham, Darumaka, Obstagoon i Claydol Non-Holo. W chwili obecnej jeden drop, mamy jeszcze trzy boosterki. A spróbujmy z artworkiem z Mew. Może Mew akurat przyniesie nam szczęście, ale powiem wam, że te sety były ciężkie. Co prawda 151 też do najłatwiejszych <laughs> nie należy, ale starsze sety jeszcze z poprzedniej generacji naprawdę potrafiły nas mocno kopnąć po dupsku. Zobaczymy, czy jeszcze coś dobrego się uda nam wyciągnąć z tych dwóch paczuszek. Kodzik, karta energii, Schoolgirl, Delcatty, Carvanha, Clamperl, Morpeko, Skarmory, Shelmet, Dubwool i Araquanid Non-Holo. No niestety, Last Pack Magic, coś tu musi być. Skoro w całym Elite Trainer Boxie faktycznie nic takiego nie było, to niech nam się chociaż jeden dobry drop jeszcze trafi. Proszę was, moi drodzy, proszę was. Mamy Snubbull, Geodude, Sizzlipede i karta Steelix Holo. No niestety, w całym Elite Trainer Boxie znalazł się tylko jeden dropik, a jest to karta Rillaboom VMAX.
To by było na tyle w dzisiejszym openingu. Jeżeli podoba wam się content, który tworzę, pamiętajcie o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem. A my, moi drodzy, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku.